Nazywam się Bronisław Markiewicz. Był 3 maja 1863, tym samym rokiem, w którym rozpoczęło się powstanie styczniowe, gdy Polacy wznowili zbrojną walkę o wolność. Mój przyjaciel Józef Dąbrowski, blady i bez tchu, wtargnął do mojego pokoju i podekscytowany opowiedział mi, że on i inni przyjaciele spotkali na ulicy tajemniczego młodzieńca, który wydawał się być pielgrzymem wracającym ze sanktuarium Męki Pańskiej w Kalwarii Pacławskiej. Miał na sobie białą suknię, nosił pas i trzymał różaniec w ręce. Ten młodzieniec, mający około 16 lat, wypowiadał bardzo tajemnicze, wręcz szokujące słowa, które zmieniły nasze życie na zawsze. W tamtym czasie przechodziłem trudny okres w moim życiu, z wstrząśniętą wiarą i zdeterminowany do udziału w kolejnym krwawym narodowym powstaniu, przekraczając granice i dołączając do szeregów powstańców. Z promienną twarzą, z ogromnym entuzjazmem i radością ducha, Józef opowiedział o dziwnych rzeczach, które usłyszał od tego chłopca. Opowiadał o Polsce i całym świecie. Mówił o teraźniejszości Polski, o księciu Żelaza, o sławnych postaciach naszej narodowości, o II wojnie światowej, zmartwychwstaniu Polski i wielkiej przyszłości naszej ojczyzny. Twierdził, że Polska odzyska swoją niepodległość, że w polskim narodzie powstaną wielcy i święci ludzie, że nasz język będzie nauczany na całym świecie i że jeden z księży diecezji przemyskiej uda się do Boga, uzyskując od niego pomysł na edukację dzieci i młodzieży, a następnie wróci do regionu Galicji i założy nowe zgromadzenie zakonne. Józef zakończył swoją wiadomość ważnym oświadczeniem. Bóg wyniesie naszą ojczyznę na najwyższy szczyt, gdy światu zostanie dany wielki papież. Po wysłuchaniu mojego przyjaciela postanowiłem sam udać się na spotkanie z tajemniczym młodzieńcem, który powtórzył jeszcze raz te proroctwa. Wizja przyszłości Polski, przewidywane straszliwe wydarzenia i wojny zmieniły moje życie. Ta wiadomość poruszyła mnie tak bardzo, że zrezygnowałem z udziału w powstaniu i zdecydowałem się wstąpić do seminarium w Przemyślu, aby zostać księdzem. Chociaż nie brałem udziału w powstaniu, wstąpiłem do seminarium po wyznaniu całego mego życia, odzyskaniu wewnętrznego spokoju i wiary. Niestety mój przyjaciel Józef nie wytrwał w seminarium i tragicznie zmarł kilka lat później. Po kilku latach pracy w diecezji odkryłem, że Bóg oczekiwał ode mnie czegoś więcej, więc udałem się do Włoch. Ledwie wiedziałem, że kapłan z Przemyśla z proroctwa pielgrzyma to właśnie ja. Tam we Włoszech spotkałem świętego Jana Bosko i zacząłem realizować proroctwo tego posłańca Bożego. Nazwałem go Aniołem Polski, gdyż byłem przekonany, że tajemniczy młodzieniec był aniołem wysłanym przez Boga do naszego ludu, strażnikiem Polski, samym Archaniołem Michał.
Nie wyciągnąłem tej przekonania znikąd, gdyż wszyscy wiemy, że w Świętym Piśmie są miejsca, które twierdzą, że niektóre narody są chronione przez aniołów, tak samo lud polski jest chroniony przez anioła Bożego, posłańca myśli Ojca. Oto słowa proroctwa anioła Polski. Pokój wam, sługi i służebnice Pana. Ponieważ Najwyższy Pan was bardziej umiłował niż inne narody, pozwolił wam przejść przez to cierpienie, abyście oczyszczeni z waszych grzechów mogli stać się przykładem dla innych narodów i ludzi, którzy wkrótce doznają kary surowszej niż wasza, w pełni waszych grzechów. Tam już są miliony uzbrojonych żołnierzy. Konflikt ogarnie cały świat i będzie tak krwawy, że naród na południu Polski zostanie całkowicie zniszczony. Terror będzie tak ogromny, że wielu straci głowy z przerażenia. Nadejdą jego konsekwencje: śmierć, plagi na zwierzętach i dwie plagi na ludziach, które zabiją więcej osób niż sam konflikt. Zobaczysz ruiny, gruzy wszędzie, a tysiące porzuconych dzieci będą płakać z głodu. Ostatecznie wojna stanie się religijna. Dwa przeciwstawne obozy będą walczyć. Obóz ludzi wierzących w Boga i obóz tych, którzy w Niego nie wierzą. W końcu nadejdzie ogólna upadłość i nędza, jakiego świat jeszcze nie widział, na tyle, że wojna sama się zakończy z braku zasobów i siły. Zwycięzcy i pokonani znajdą się w tym samym nędznym losie, a potem niewierni uznać będą, że Bóg rządzi światem i nawrócą się, w tym wielu Żydów. Ogólną wojnę poprzedzą zadziwiające wynalazki i straszne zbrodnie popełniane na całym świecie. Wy, Polacy, oczyszczeni przez to uciskanie i silni w wspólnej miłości, nie tylko będziesz się wzajemnie wspierać, ale także pomagać innym narodom i ludziom, nawet tym, którzy wcześniej byli wrogami. Wprowadzicie tym samym braterstwo narodów, jakiego dotąd nie widziano. Bóg obdarzy was wielkimi łaskami i darami. Wzbudzi wśród was świętych, mądrych ludzi i wielkich mistrzów, którzy zajmą zaszczytne pozycje na globie. Wasz język będzie nauczany na uniwersytetach na całym świecie. Czcijcie Maryję i Najświętszą Pannę Marię, a sakrament zakwitnie w całym narodzie polskim. A Pan Bóg was wywyższy, gdyż dacie światu wielkiego papieża. Dlatego ufajcie Panu, bo On jest dobry, miłosierny i nieskończenie sprawiedliwy. Podnosi pokornych i obdarza ich łaską, ale poniża pychę i odrzuca na zawsze. Szukajcie przede wszystkim Królestwa Niebieskiego, dóbr duchowych, które trwają na zawsze, bo to, co nie trwa na zawsze, nie jest prawdziwym dobrem. Tak wypełnicie niebo, a na ziemi znajdziecie szczęście, jakiego świat nie może dać.
Polacy, Bóg wymaga od was nie walki, jaką stoczyli wasi najlepsi przodkowie na polach bitew w decydujących momentach, ale cichej, pokornej i uciążliwej walki każdego dnia, zwłaszcza przeciwko wrogom waszych dusz. On chce, abyście w duchu Chrystusa i w duchu Jego świętych prowadzili codzienną walkę, zwłaszcza tę bez przelania krwi. Tylko w tej kondycji osiągniecie niebo i dodatkowo zajmiecie święte miejsce między narodami tej ziemi. Pokój wam. Słowa te są głębokie, prawda? Anioł przepowiedział, że Polska zostanie obdarzona wielkimi liderami i świętymi, którzy zajmą wybitne miejsca na świecie. Jej język będzie studiowany w instytucjach na całym świecie, a oddanie się Maryi i Najświętszemu Sakramentowi zakwita w całym kraju. Co więcej, prorokował, że Bóg wywyższy naród polski, dając światu wielkiego papieża. Te przepowiednie spełniły się w postaci świętego Jana Pawła II, wielkiego papieża, który pozostawił niezatarte ślady w historii. Wiadomość anioła przypomina nam o zaufaniu Bogu, bo On jest dobry, miłosierny i nieskończenie sprawiedliwy. Podnosi pokornych, obdarzając ich łaską, podczas gdy dumni są odrzucani. Szukając Królestwa Bożego i trwałych wartości duchowych, zapewniamy nie tylko wejście do nieba, ale również wybitne miejsce między narodami na ziemi. Nasza ojczyzna wpisana jest w większą historię, jesteśmy częścią czegoś wielkiego, prowadzeni boską łaską. Nasze życie jest zapisane w ogromnym planie Boga. Mam dla Ciebie radę. Odwiedź piękną miejscowość Przemyśl w regionie Podkarpacie. Przejdź ulicą Zamkową, gdzie znajdziesz pomnik Anioła Stróża Polski. Odpraw modlitwę za naszą ojczyznę. Podążaj śladami błogosławionego ojca Bronisława Markiewicza i wejdź w ducha przedstawienia Anioła Stróża Polski. Proszę, udostępnij to ważne wideo w grupie WhatsApp swoich przyjaciół i rodziny. Niech Pan będzie z wami. Niech was błogosławi i strzeże. Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.